Ja bardzo dziękujemy Ci za te schody. Chodź, dasz radę, chodź, dasz radę, chodź. Jest, w las.
Nie zawaliło się!
Jeszcze, jeszcze. Słuchajcie, jesteśmy z zakonu kaznodziejskiego i oczywiście musieli nam wybudować ambonę. Nie wiem, czy wiecie, Wodzu mi ostatnio opowiadał, że taki nasz wielki poprzednik, w sensie święty Wincenty Ferreriusz, jeden z największych kaznodziejów w historii Dominikanów, gromadził ponoć takie wielkie tłumy ludzi na kazaniach, a nie było oczywiście mikrofonów, głośników jak teraz, bo to było kilkaset lat temu, że podobno na jego kazaniach i konferencjach było tak, że Wincenty Ferreriusz po prostu mówił w jednym miejscu, a co tam dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt metrów stali kolejni bracia i powtarzali po nim. My postaramy się, dzięki temu, że mamy te mikrofony, mówić tylko raz, ale mamy nadzieję, że to, co chcemy wam powiedzieć, do was dotrze. Kochani.
Trochę to wygląda jak ring.
Jak ring, no trochę, no. Ale nie chcesz tego.
My jesteśmy różne wagi.
A ty, a tym bardziej wy tego nie chcecie. Yy, kochani, nasze spotkanie ma dosyć prosty program, tak jak zawsze. Jeżeli ktoś z was kiedyś był na którymś wielbieniu, które już robiliśmy, to doskonale wiecie, jak to wygląda. Pierwszą część chcielibyśmy poświęcić na głoszenie, dlatego że jesteśmy przekonani, że bardzo potrzebujemy Bożego Słowa, które zmiękczy nasze serca. Potem będziemy Pana Boga do tego serca tak bardzo konkretnie zapraszać, a potem będziemy oczywiście wielbić. Kochani, chciałbym, żeby, chcielibyśmy, żeby przez to spotkanie poprowadził nas dzisiaj bardzo wyjątkowy człowiek, którego ja bardzo kocham, jedna z największych postaci Starego Testamentu, który będzie dla nas pewnego rodzaju przewodnikiem. Słuchajcie, mam takie bardzo dziwne wrażenie, przepraszam za dygresję, bo tu jest taki wielki cień mój, który cały czas tutaj pada. A pamiętajcie, że w Dziejach Apostolskich jest takie zdanie, że jak przychodził święty Piotr i gdzieś padł jego cień, to ci, na których padł jego cień, byli uzdrowieni. Więc ja tak staram się tak jak najbardziej, ale nie wiem, czy mi się...
Ale to zależy, jak światło puszczą.
No więc właśnie, mam nadzieję, że puszczą bardziej światło tam. Kochani, przepraszam, do rzeczy. Chcielibyśmy zacząć